O!
Jest.
Dwa!
Nice, mega!
Wow! No opłacało się wyjebać, kurwa, w chuj.
Ej, i teraz będziesz miał tyle pyłu astralnego, że chuj, nie?
Aj.
Że choćby chuj na chuju stanął, to i tak będziesz miał to, co chciałeś, nie?
No ta, no.
Za jedyne sześćset złotych.
<laughs> Ja pier-
Bartek, nie śmiejemy się.
Dobrze.
Ej, ale patrzcie, ile łusek na pył mu spadło.
Słuchamy, nie oceniamy.
Ale ile łusek mu spadło na ten pył, na ten pył jeszcze.
Aha.
W dodatku.
Aha.
Coś zrobił.
Ja mam kamyka do ita nawet.
Aha, to mega.
No łusek trochę spadło, nie? Na rozbicie tych.
Ja pierdolę. Dobra.
Terus biega po topsu, uważa, ta, uwaga tam na arcie.
O kurwa. Zapomniałem, że ja obstawiam, stary. Dobra. <laughs>
Tak właśnie na akcję wyjebali.
O, wyjebali Kuhalowi Herosa.
Nie wyjebali nic, nie wyjebali, proszę.
Nie, żartuję, żartuję.
No.
No, ja nie żartuję, kurwa, serio wyjebali.
Kurwa, jeszcze trzeba to wymieniać wszystko teraz, ja pierdolę.
Dawaj, wymieniaj, no. O, Artenius, ej, weź ktoś tutaj przyjść, bo jestem za winklem.
Ale cygar może, kurwa, trupkę przycało.
Idzie ktoś?
No, Ktarus.
Dobra, dobra, ja to sam zbiję, no. O, nice. Proszę kamyk. Ach, niestety. O, i bandita z pieroga teraz. Ja pierdolę, stary, w podziale był.
Kurwo pierdolona.
No to się mówi, kurwa, że idę albo nie idę, bo ja nie wiem.
Albo odkupuj od Kalisa pompkę, nie?
On ma pompkę?
Jaką pompkę?
A, Kalis ma, kurwa, pompkę.
Tak,
A
<laughs>
Kalis ma.
pompkę, a pompkę można...
Ma do powiększania chuja.
<laughs> Nice, nice.
<laughs> Ta no, to...
Daniel, jesteś kurwa bardzo niemiły.
Danona, se kurwa będę chyba.
Pompuj, pompuj, pompuj. Mhm. Dobra. Dawaj, skracaj.
Ujebane, ty! Ale żem kurwa zapierdolił triple muffin, kurwa ten.
Ale kombo!
Na podwójnym cieście.
Na podwójnym cieście. Nice, nice.
Ta. Nice, tak.
Nice.
<laughs> Double cheese meat? Na podwójnym cieście? Niemożliwe.
Za co?
Alby pograł kurwa w G T A R P.
O, dawajcie gramy w G T A R P bez serwera R P.
Nie, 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 nie,
Ja bym mógł pograć.
Bez R P.
nie.
<laughs>
Ja bym mógł pograć.
R P bez R P. Ale dobry pomysł masz, Kuhal.
Ej, no dawajcie, dawajcie. Y, No dobra.
Papież by za Cwela grał, nawet by udawać nie musiał.
dwadzieścia siedem.
No i chuj, no i chuj, mógłbym grać.
Aha.
Ważne, żebym grał.
Mocny, mocny statement. A ty masz na nazwisko Pirut?
Dobra, to...
Jest.
A.
<laughs>
Welma na nazwisko.
Aha.
To wy braćmi jesteście?
<laughs> Ty
<laughs>
Bracia Cwer.
kurwo jebana.
<laughs>
Ja je.
Nice.
Teraz. dwieście dziesięć.
Gdzie? Kurwa, chuj mnie to, chuj mnie to.
Ej,
Logujemy.
Looking for you.
Jakiś przedział dla dzieci, dla dzieciaczków.
Przywo.
Masz przywocznie?
Mam, mam, mam. Ej, kurwa, tu Terus jest.
Dobra.
Dobra, Herosa, ale szybko.
No nie, i chuj, po herosie.
Łapka jakaś.
Jak kurwa Kterus tam jest?
Pierdolę, no Power Krzysiek nagle wybiegł. Złapałem Herosa, ale pas.
Ale Power Krzysiek czy Kterus, kurwa?
Power Krzysiek.
Klejcie se-
Szybko, bo ten Herod mocny jest, fuj.
No napierdala mocno.
Klejcie se grupę tam, klejta se grupę.
Leci
Pizdę!
Ja pierdolę, lecę.
No, ty, ty pizdę klej tym papieżem.
Mati B dwa cztery cztery już. Kolejny.
Dobra, bo ja chyba zbyt wielu punktów nie mam, jak Marek nie poszalał.
Te, ale topkami tam, kurwa, nie małymi.
Ja mam lista, nie mogę tu.
Młyn będzie.
A patrz, patrz, jak działa kurwa gierka! Patrz, jak kurwa działa gierka!
Bartos już tu jest.
No, Bartos mnie grzeje, dobra, Barto... O, to ja już spadam na strzała, kurwa, sam zikiem.
Idę chikiem, dobra, bijemy listę.
Ale jaki ucieszony.
Ja jeszcze nie mogłem czekać, kurwica.
Nieźle, nieźle ci poszło, stary.
O, już.